Stawka spotkania nie sparaliżowała młodych chorzowian. Niebiescy co prawda nie prezentowali olśniewającego futbolu, ale byli skuteczni. Efektem były bramki zdobyte przez Bartłomieja Babiarza i Macieja Mizgalskiego. Legia odpowiedziała golem Daniela Jezierskiego oraz oglądanym trafieniem Macieja Górskiego.
Zespół Ruchu jest dobrym zespołem. No, potwierdził to dzisiaj, pierwszą połowę kontrolował, chociaż myślę, że był w naszym zasięgu, spokojnie mogliśmy wygrać ten mecz. Byli spokojnie do ogrania, no niestety nie udało się, no i wracamy do Warszawy bardzo zawiedzieni tym wynikiem.
Remis zagwarantował chorzowianom zdobycie Mistrzostwa Polski.
Młody zespół Ruchu zdobył mistrzostwo młodej ekstraklasy.
Szkoda, że nie wygraliśmy na zakończenie, ale summa summarum jest taka, że jesteśmy mistrzem młodej ekstraklasy i chyba to jest najważniejsze. Emocji było co niemiara, jak na mecze młodej ekstraklasy. Przyszło nawet dzisiaj dosyć dużo kibiców, więc jesteśmy zadowoleni z tego, że kibice też przeżyli dreszczyk emocji.
Robert Mioduszewski.
Na ten sukces, pamiątkowe medale i tę statuetkę niebiescy sumiennie pracowali cały sezon. Podopieczni Ireneusza Psykały od początku rozgrywek nadawali ton rozgrywkom i wygrywali je w pełni zasłużenie.
2009.
Każdy, kto zdobywa ligę, kto wygrywa, czuje się wspaniale. Teraz udamy się na zasłużone urlopy i wrócimy po urlopach i będziemy dalej pracować, żeby w kolejnym sezonie znów to samo zdobyć.
Klub z Chorzowa jest najlepszy na razie wśród młodych zespołów. Dzisiejszy sukces pokazał, że zdolnej młodzieży przy Cichej nie brakuje.